Cześć, to jest MrEdzio, <laughs> ogólnie, no tak, jest MrEdzio. A to jest pierwszy odcinek serii randomowe gierki. Dzisiaj przydarzyło nam się, ale lag, ale mam lagi, o Boże. No, już się uspokoiło? Chyba. Oczywiście w cieniu, tylko... No, już trochę lepiej. O Boże, mam straszne lagi. Okej. To jest Call of Duty Modern Warfare 4. Server Knife Only. Czekajcie, wyjdę na chwilę i zrobię refresha. Wyjdziemy sobie jeszcze raz na ten serwer. No, znowu 30 FPS-ów. Randomowe granie, nowa seria, będę grał w randomowe gry. Randomowe gierki, przepraszam. No już nie ma lagów, na szczęście. <clears throat> Oj, sorry. <clears throat> Jest Sylwester. Jest Sylwester. Mamy specjalne, kurde, powrót na 2013 rok. Patrzcie, jaki debil. Ha, dostał bana ten man blue, to jest ziom niezły. <clears throat> Kurczę. Znowu rok, macie specjal, macie powrót mój. Bo dwa odcinki Saints Row i ogólnie nowa seria Saints Row, druga nowa seria randomowe gierki. No. Ale lamia. Mam jednego, nawet nie ma. Patrzcie, mam 0 na 6. To jest takie straszne. No nie. Zabijecie. Wiedziałem. Chyba chciałem w niego strzelić. Jest taki wkurwiony. Dobra. Double kill. Aj! Dobra. O fuck! Chodźcie, mamy. No nie! Patrzcie, nie widział mnie. Ziomeczek. <laughs> Fuck! Dobra. Patrzcie. Kuźwa. No jaki debil. Knife only.
Tutaj będę sobie grał właśnie randomowe gry. Nie wiem, mówiłem to? Powiem na wszelki wypadek jeszcze raz. Ale taki nie ogar. Przez chwilę. Dzisiaj no się trafiło Call of Duty, jakby ktoś chciał sobie pograć ze mną. Na multi. Załóżmy na jakimś, nie musi być akurat ten serwer. Czy to jest ta broń? Tak, to jest super. To po prostu pisać w komentarzach, to możemy sobie popykać. We dwóch. <clears throat> I no ważne. Full nie piracki Call of Duty. Nie, sprawny Skype, żeby się jakoś się dało dogadać. Tutaj też jest czat. No ale wolałbym mówić, bo nie lubię pisać. Znaczy, <laughs> nie, że nie lubię, ale wiecie, jak to jest, nie? Zawsze wolę coś powiedzieć. To tak jak teraz zamiast mikro bym tutaj sobie pisał, nie? I tak dalej. No i tutaj jest Sniper, super. Fuck, jak mi się się będzie. No nie! Granat. Macie powrót na YouTube 2013, Sylwester. Dzień I macie nową serię. Macie nową serię Saints Row, 2 odcinki już. I randomowe gierki. Kuźwa, czaisz się jak na kurwa ptaka jakiegoś. Na ptaka. Dziwne. <laughs> O Boże. Jest 18:49, 20, 31 grudnia. O, przypomniałem mi coś śmiesznego. Jak mój kolega, załóżmy, podpisuje się na jakąś kartkówkę tam w szkole. Debil. Debil. No, siostra weszła do pokoju, ale co z tego? Nie widzę jej. Wiesz, że będziesz na YouTube. Jaki tata? A to ja tego pewnie nie wrzuciłem. A ciebie wrzucę, zrobię ci na złość. Jeszcze pierdła. Taki trolek. Monika. Słodziak. No po co ja mówiłem słodziak? Ale nie, nie. Słodziak, on jest słodziak.
Nie no. Sraka, nie gra. 16 na 26, ja pierdolę. Kurwa, rozgadała się. No, macie specjale dużo na ten 2013, na mój powrót. 16 na 28, cicho, jeszcze sobie tylko 4 ludzi. Tak, mam 4 ludzi. Tu jest jakiś, ja mam jeden ten. Frag bitches! No nie. Dobrzy są, nie? Weź ktoś jeszcze pisze. To będę mógł go łatwo. Kuźwa, Matrixie. Dobra, jeszcze dwa. I kończymy, bo no masakra. Macie głos mojej siostry, przyda wam się. Dzięki. Dobra. Dobra. To był pierwszy odcinek serii Randomowe Gierki. Trzymajcie się i życzę wam miłego tam Sylwestra, imprezy i tak dalej. Patrzcie na niego. Udaję, że mam Afrykę. Kuźwa. No dobra. Fajnych, nie wiem. Fajnej imprezy. Dobrego szampana i tak dalej. Więc to był pierwszy odcinek serii Randomowe Gierki. Fuck. Dobra, patrzcie na to. Sorry, wyłączyłem nagrywanie. Patrzcie na to. Fuck! Dobra, czekajcie. No, miłego, panie superowego imprezy. Trzymajcie się, cześć!